Uwaga, uwaga, słuchajcie, pozdrawiamy na początku wszystkich, którzy odwiedzają oczywiście ten przepiękny portal, czyli disco myślnik polo kropka info. Przed chwilą właśnie wykonaliśmy bardzo zacną piosenkę dwudziestoczteroletnią, Jarku.
Tak, ale w jakże zacnym zestawieniu. My i Bayer Full, kochani, świat ci podaruje. Naprawdę była mega energia, publiczność też bawiła się świetnie.
Zresztą, co można było oglądać wcześniej na załączonym obrazku, a co możemy powiedzieć? No pozdrawiamy was gorąco, serdecznie, zapraszamy na nasze koncerty, tak?
Tak, oczywiście. Na wszystkie koncerty zapraszamy.
Oby częściej. Tak jest, oby częściej w tak doborowym towarzystwie i z tak zacnymi ludźmi tutaj, o, jest, super. Ręce klaszczą, raz, dwa, go!
Kochani, trochę naszego świata w tym momencie dla was w Kobylnicy.
Bayer, Full. Cliver, Full.
Full. No to jedziemy.
Sławku.
Zamiast łez podaruj mi wesoły śmiech, welonem złota okryj mnie. Właśnie dziś jest nasz dzień.
Zamiast trosk podaruj mi spokojny sen, welonem ciszy okryj mnie.
Przecież dziś jest nasz dzień. Mrok gaszonych lamp, dźwięk cichnących bram mówią nam, że to czas zakochać się ostatni raz. Świat ci podaruję, serce ci dam, to wszystko co niedobre zapomnieć czas. Pod niebem bez gwiazd żyliśmy bez szans, a nam ze sobą dobrze, nam dobrze tak. Świat ci podaruję, serce ci dam, to wszystko co niedobre zapomnieć czas. Pod niebem bez gwiazd żyliśmy bez szans, a nam ze sobą dobrze, nam dobrze tak, dobrze tak.
O taką je!
Dobrze tak.
Ręce w górę!
Dobrze tak.
I z nami głośno!
Dobrze tak.
Uwaga, uwaga, słuchajcie, gdzie jesteście? Gdzie jest najlepsza publiczność w Polsce? Pozdrawiamy wszystkich telewidzów i wszystkich, którzy są z nami! W górę, w górę, w górę!
Jarek, teraz ty.
Uśmiech twój rozjaśnia mi poprzedni dzień. Pomaga przetrwać chwile złe. Dobrze wiem,
Że tak jest. Uśmiech twój, jak tak rozwija skrzydła swe, pomaga przetrwać chwile złe. Dobrze wiem, że tak jest.
W górę, ręce w górę!
Mrok gaszonych lamp, dźwięk cichnących bram mówią nam, że to czas zakochać Ostatni raz. Kobylnica z nami! Świat ci podaruje, serce ci dam. To wszystko, co niedobre, zapomnie czas. Pod niebem bez gwiazd, żyliśmy bez szans. A nam ze sobą dobrze, nam dobrze tak. Świat ci podaruje, serce ci dam. To wszystko, co niedobre, zapomnie czas. Pod niebem bez gwiazd, żyliśmy bez szans. A nam ze sobą dobrze, nam dobrze tak.
Jesteście fenomenalni, wielkie...
Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Przed chwileczką żeśmy wykonali dwie piosenki, bo ja mam teścia i świat ci podaruję z zespołem Cliver. Poczuliśmy naprawdę dobrą energię płynącą ze sceny do tak wspaniałej publiczności, która w dniu dzisiejszym jest już o tej wczesnej porze. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Bayer Full.